Poranek Radia TOK FM.
Pani minister Joanna Mucha, minister sportu i turystyki jest gościem poranka. Dzień dobry, pani minister. Obserwuje pani ten wyścig polityczny, który się rozpoczął w sprawie uzdrowienia polskiej piłki nożnej. Co pani o nim sądzi?
No niestety ja czekam na dobre, dobre propozycje, ale takich propozycji jak dotąd cały czas nie ma. Moi koledzy polityczni stosują taką zasadę dobrych życzeń i te pobożne życzenia przekładają na propozycje, a niestety te pobożne życzenia mają bardzo niewiele wspólnego z rzeczywistością i z możliwościami. Także brak takiej elementarnej wiedzy, na przykład dotyczącej tego, że minister sportu nie może wprowadzić kuratora do PZPN-u. Natomiast no, gdybyśmy się poruszali po realnych platformach, to wydaje mi się, że trzeba poszukiwać jakichś rozwiązań, ale to jest bardzo, bardzo trudne.
No ale co można? Bo wie pani, w przeszłości ćwiczono różne warianty, że tak powiem, prawda? Czy stałe elementy gry, by użyć tej piłkarskiej terminologii.
Tak.
Nic niczego nie wyszło, no więc właściwie co można?
Bardzo niewiele i muszę od razu powiedzieć, że z pozycji ministra sportu również bardzo, bardzo niewiele można zrobić. Wpływ na wybór nowego zarządu i nowego prezesa jest praktycznie żaden i nie można tutaj jakby nawet jakby udawać, że ten wpływ może być. Co więcej, te organizacje międzynarodowe jak UEFA i FIFA, jak pokazały ostatnie wybory, również mają bardzo niewielki wpływ. Ja przypomnę, że w poprzednich wyborach mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, że kandydat bardzo wyraźnie popierany przez UEFA, gdzie wysoki przedstawiciel UEFA stał niemal za plecami tego kandydata, uzyskał 18 głosów ze 120, które mniej więcej tyle uzyskuje się na tym zgromadzeniu. Więc to pokazuje, że naprawdę to jest środowisko, które działa bardzo tak wewnątrz, w wzajemnych relacjach i zupełnie osoby z zewnątrz nie mają wpływu na przebieg tych wyborów.
Czyli jeżeli pan prezes Lato dzisiaj mówi, że on tam 5 lipca powie, czy będzie kandydował, a w październiku będzie ten zjazd, to może być wybrany albo prezes Lato, albo ktoś Lato podobny, tak? No bo to środowisko się nie zmieniło, a to muszą być delegaci, musi być członkiem, no więc będzie Lato podobny kolejny, tak?
Środowisko się nie zmieniło. Głosy osoby, które będą tymi delegatami na zjazd, w dużej części to też są podobne osoby. Przypomnę, 50 osób to są przedstawiciele ekstraklasy i to jest środowisko, które moim zdaniem jest skłonne i jest chętne do tego, żeby przeprowadzać zmiany. 60 głosów to są przedstawiciele okręgowych związków piłki nożnej i tu naprawdę zmian nie ma i to jest to środowisko, które No mówiąc w cudzysłowie, korzysta z konfitur, które przygotowuje zarząd, więc dość podległe.
A dlaczego pani stawia cudzysłów? Mówmy o konfiturach bez cudzysłowu. To są konfitury prawdziwe.
No możemy bez. I 10 głosów jeszcze z innych środowisk, więc właściwie to środowisko okręgowych związków piłki nożnej jest decydujące i niestety bardzo, bardzo duży wpływ mają obecne władze na to środowisko.
Pani minister, pani powiedziała w poniedziałek, że naszej reprezentacji nie zostały stworzone warunki, które umożliwiłyby osiągnięcie takiego sukcesu, na jaki liczyliśmy. Czy może pani powiedzieć, o co chodzi?
No tutaj sami zawodnicy mówili o tym, że musieli się przejmować.
No ale oni mówili o biletach, wie pani, to było żenujące.
To prawda, ale też stworzenie takiego komfortu psychicznego, w którym zawodnik nie musi na kilka godzin przed meczem zajmować się drobiazgami, tylko może zajmować się tym takim psychicznym przygotowaniem się do meczu, to jednak jest istotne, jest ważne. Więc no, zawodnicy mówili też o innych sytuacjach, o tym, że jednak ten komfort nie był taki pełny tak na tyle, na ile to mogło wyglądać, więc moim zdaniem to jest drużyna, która naprawdę <clears throat> ma duży potencjał i to jest drużyna, która może dobrze zagrać w przyszłości, bo jeśli trzech zawodników świetnie gra w Borussii Dortmund, jeśli inni się sprawdzają w innych klubach, to naprawdę jest szansa, żeby z tych zawodników stworzyć dobrą drużynę. Może zabrakło trochę czasu, może to jest tak, że te przygotowania jednak były krótkie, ale ja mam nadzieję, że naprawdę w tych kolejnych teraz sezonach, w tych kolejnych rozgrywkach, że nasza drużyna naprawdę dobrze zagra.
Tak, i pod dyrekcją tego nowego trenera, pana Fornalika, którego podobno wybrano. Pani zna? Coś pani wie?
Jeszcze nie ma oczywiście potwierdzenia tego wyboru. Ja uważam, że tak jak w innych dyscyplinach, że ten wybór trenera reprezentacji powinien być wyborem w postępowaniu konkursowym. I tego cały czas mi w PZPN brakuje, właśnie takiego postępowania konkursowego. Pan trener Fornalik to jest osoba, która ma osiągnięcia. Ruch przecież w tej chwili w lidze na drugim miejscu był, więc to jest osoba na pewno, która ma osiągnięcia.
Mhm.
Poza tym jest znany z tego, że z takiej drużyny, w której nie ma wielkich nazwisk, ale po prostu potrafi stworzyć grę zespołową, czyli sprawić, że drużyna gra jak prawdziwy zespół. Natomiast no, mi brakuje cały czas tego postępowania konkursowego.
Tylko że u nas konkursy to są tego typu, że i tak wiemy, kto wygra na ogół.
No tak, ale wszyscy jednak spodziewamy się i chcielibyśmy, żeby te konkursy były prawdziwe i żeby dawały naprawdę najlepsze rezultaty. Ja nie chcę się odnosić tutaj do personaliów, bo to jest dobry trener.
Mhm.
Natomiast no, być może w takim postępowaniu konkursowym można było.
Tak. A czy pani w ogóle uważa, że Ten sposób rozliczania, jaki się zaczął i pana trenera Smudy i pana Grzegorza Laty, kiedy jeszcze właściwie mecz się nie skończył, a już zaczęły się porachunki i wyrzucania, to jest dobry obyczaj?
Nie, ja też podczas naszych briefingów codziennych apelowałam o to, żeby te propozycje czy rozliczenia rozpocząć dopiero po euro. I sama będę występowała z kilkoma propozycjami, ale właśnie po euro. Natomiast no, przywołanie słów pana prezesa wydaje mi się, że no było tak, no wszyscy oczekiwali tego, że pan prezes się wywiąże ze swojej obietnicy, wywiąże ze swoich słów. Ja też tego oczekiwałam i oczekiwałam takiej deklaracji. Zabrakło tej deklaracji.
No to posłuchajmy może w takim razie, jaką deklarację złożył pan prezes, jeśli mogę prosić o wypowiedź pana prezesa Laty.
Na mój temat wypowiedzi polityków to mam do nich jedną prośbę. Niech się swoimi resortami zajmą, a nie stowarzyszeniem pod tytułem Polski Związek Piłki Nożnej.
No właśnie, niech się pani zajmie swoim resortem.
Zajmuję się swoim resortem.
No to co pani w nim, jak pani sądzi, o czym mówił pan prezes Lato, radząc, bo rozumiem, że to był apel skierowany do pani. O czym myślał? Może on ma do pani pretensje. Rozmawiała z nim pani?
Teraz po tym naszym odpadnięciu nie rozmawialiśmy jeszcze z panem prezesem. Natomiast no tak jak mówię, ja odnosiłam się tylko i wyłącznie do deklaracji przez niego złożonej pod koniec listopada. Nic więcej.
Na przygotowania piłkarzy wydano ponad 12 milionów złotych. Ta reprezentacja trenowała w bardzo dobrych ośrodkach. No i właściwie też być może prezes ma rację, mówiąc, że niech się każdy zajmie swoimi sprawami. No bo co można zarzucić temu PZPN-owi?
Bardzo wiele, bardzo wiele. No, ja przeprowadziłam kontrolę w PZPN-ie, która nie wykazała takich jakby okoliczności, które pozwalałyby mi pójść do sądu i prosić o kuratora, ale wykazała, że ten związek po prostu jest źle zarządzany. Tam są podejmowane uchwały niewykonywane później przez zarząd. Są stwarzane pewne instytucje, które później nie funkcjonują, są po prostu zupełnie martwe. Naprawdę przykładów można byłoby podać bardzo wiele.
A jakie instytucje są tworzone, które są potem zupełnie martwe?
Znaczy, no nie chciałabym wchodzić w szczegóły, natomiast naprawdę z tej kontroli wynika, że ten związek jest niedobrze zarządzany, jest niewłaściwie zarządzany. Jeśli chodzi o system szkolenia młodzieży, to jest to powszechna opinia, że jest bardzo zły.
Że nie mamy tak naprawdę skąd zasysać tych młodych, dobrych zawodników, którzy później graliby w naszych klubach i potem z nich można byłoby stworzyć reprezentację. Więc tych błędów jest naprawdę bardzo wiele. Znaczy, to jest taka bardzo specyficzna organizacja, ten nasz PZPN. Mnie kiedyś uczono, że organizacja jest po to, żeby być narzędziem, żeby wykonywać jakieś zadanie. Natomiast to jest taka organizacja, która to zadanie w postaci jakby dobrego funkcjonowania piłki nożnej jest takim zadaniem jakby pobocznym, bo
Dodatkiem do istnienia organizacji jako takiej, tak?
dokładnie, tak. To jest organizacja, która mam wrażenie w dużej części istnieje po to, żeby uczestnikom tej organizacji było, no, żeby jakby mieli poczucie dobrego i funkcjonowania.
Czy pani jeszcze niepokoi się o przebieg euro? No bo jeszcze w Polsce będzie się trochę działo. Czy te dotychczasowe doświadczenia są rzeczywiście tylko dobre?
Muszę powiedzieć, że naprawdę, naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego, w jaki sposób przygotowaliśmy ten turniej i w jaki sposób on przebiega do tej pory. To są 4 lata bardzo ciężkich przygotowań, takich żmudnych spotkań, które odbywały się po kilka w każdym tygodniu. Te sztaby operacyjne, te konwenty, te grupy operacyjne, które poświęcone były jakiemuś konkretnemu zadaniu. To wszystko było żmudne i takie niewdzięczne. Ale te wszystkie przygotowania naprawdę odniosły efekt i zadziałały. Jeśli my założyliśmy określone wskaźniki, że odprawa na lotnisku nie może trwać dłużej niż, wejście do strefy nie może trwać dłużej niż, to dla każdego z tych elementów trzeba było stworzyć warunki, żeby to zaistniało. Na przykład na lotniskach zostały stworzone elastyczne możliwości dostosowania liczby stanowisk non-Schengen do odprawy, tak żeby nie było kolejek wtedy, kiedy jest większa akurat większa liczba pasażerów właśnie z tej strefy.
Mhm.
To wszystko naprawdę zadziałało. Więc już sam przebieg jest de facto spokojniejszy niż ta nasza faza przygotowań, więc naprawdę uważam, że dobrze się przygotowaliśmy i to naprawdę teraz widać.
I teraz pani już jest spokojna, czy jeszcze czegoś się pani obawia?
Do ostatniej chwili trzeba trzymać rękę na pulsie. Zawsze mogą się zdarzyć jakieś nieprzewidziane sytuacje. Zresztą takich sytuacji trudnych było kilka w trakcie samego turnieju, czy związanych z utrudnieniami w transporcie, czy z bezpieczeństwem. Ale naprawdę z pełną odpowiedzialnością mówię, przygotowania zadziałały.
Znaczy najbardziej dramatyczne to było to starcie z kibicami rosyjskimi. Pani uważa, że tutaj te wszystkie służby porządkowe, policja zachowały się jak trzeba? Że nie mogły wcześniej zapobiec temu, co się działo, bo to jednak był ten element, który chyba jako jedyny popsuł tak wizerunek tego euro.
Tak, ale proszę zauważyć, że to był jeden trudny dzień i jeśli pani redaktor pyta mnie o to, czy nie można było zapobiec, to ja przypomnę, że wcześniej, przed tym dniem zostało zatrzymanych bardzo wielu tych prowodyrów, tych osób, które mogłyby jakby inspirować tego typu zajścia. Więc te akcje prewencyjne były prowadzone <clears throat> naprawdę, naprawdę na bardzo szeroką skalę. Gdyby nie było i tych incydentów, wszyscy bylibyśmy szczęśliwi z tego powodu, ale nawet w trakcie tych incydentów proszę zauważyć, że jakby takie najtrudniejsze sytuacje, czyli sytuacje związane z hospitalizacjami, z jakimś trwałym uszczerbkiem dla zdrowia, to były jednak zupełnie, zupełnie jednostkowe. 3 osoby hospitalizowane, 2, które wyszły następnego dnia spośród tych 3. Więc nawet na skalę tego przedsięwzięcia, na te miliony ludzi, które już się w tej chwili bawiły, to naprawdę było bardzo, bardzo bezpiecznie. Kiedy porównujemy wskaźniki bezpieczeństwa z tego samego okresu rok wcześniej, to jest dużo spokojniej pod każdym względem. To jest niesamowite.
Nie no, w Warszawie jest fantastycznie, w ogóle jeździ się pięknie, miał być Armagedon, a jest w ogóle cudownie. Komu pani kibicuje?
Dzisiaj Portugalii.
W ogóle, ale w ogóle.
W ogóle?
Na kogo pani stawia tak?
No, chyba na Niemców.
Chyba Polacy lubią Niemców, od paradoks, Rosjan nie lubimy, a kogo pytam, wszyscy chcą, żeby wygrali Niemcy. 7:41. Bardzo dziękuję. Pani Anna Mucha, minister sportu i turystyki, już gotowa.
Dziękuję bardzo.
Proszę państwa, muszę opowiedzieć, bo pięknie wygląda pani minister.
Dziękuję bardzo, pani redaktor.
To Leszek Miller panią skomplementował, że jest pani piękna jak Stadion Narodowy. Czy był to komplement, czy nie?
Nie słyszałam tego komplementu, ale Stadion Narodowy jest naprawdę bardzo piękny.
Tak. Dziękuję bardzo. Joanna Mucha była gościem poranka.
Dziękuję.